Moduł z x plus 3 jest większy od 0, no i ponieważ tutaj jest 0, to jest to trochę trudniejszy przypadek, niż gdyby była każda inna liczba naturalna. Możemy to albo rozwiązać ze wzorów, czyli x plus, mamy wzór taki. Moduł z x jest większy od jakiejś liczby, na przykład 2, to wtedy x jest większy od 2 lub x jest mniejszy od minus 2, tak? Jeżeli odległość od 0 jest większa od 2, no to w tym momencie mamy to lub mamy to, gdzie tu jest minus 2 i tutaj jest 2. Potraktujmy sobie teraz to 0 jak zwykłą liczbę naturalną i rozwiążmy z tych samych wzorów. To jest pierwsza metoda. Więc moduł z x plus 3 jest większy od 0, więc x plus 3 jest większe od 0 lub x plus 3 jest mniejsze od jakby minus 0, czyli napiszmy sobie 0, więc x jest większe od minus 3 lub x jest mniejszy od minus 3. Co dostaniemy na ośce? Tutaj sobie mamy minus 3 i drugą liczbą też jest minus 3. I teraz x mają być większe od minus 3 lub mają być mniejsze od minus 3. Ponieważ jest to lub tutaj, to robimy sobie sumę. Czyli dostajemy prawie wszystkie liczby oprócz minus trójki, tak? Bo jest tutaj otwarte kółeczko. Więc x należą od minus nieskończoności do minus 3 i od minus 3 do plus nieskończoności, albo możemy też zapisać x należą do zbiorów rzeczywistych, odejmując od niego minus 3. Druga metoda, taka bardziej matematyczno na myślenie, polega to na tym. Mamy moduł, który z definicji jest zawsze nieujemny i mówimy, że on jest większy od zera, więc jest to zawsze prawdziwe, oprócz przypadku, kiedy jest równy 0, tak? Więc zobaczmy, kiedy moduł z x plus 3 jest równy od 0, albo może po prostu, czyli jest to prawdą, jeżeli x plus 3 jest różny od 0. No to w tym momencie x plus 3 bez modułu jest różny od 0, więc x ma być różny od minus 3. Skoro ma być różny od minus 3, to pasują nam wszystkie możliwe liczby oprócz minus 3. Czy to jest dokładnie ten sam wynik, tylko rozumowanie bardziej matematyczne, w którym korzystamy z własności modułu.